Dzień dobry Państwu. Dzisiaj pokażę podajnik orzeszków lub innych przysmaków dla wiewiórek. Jest to karmnik domowej roboty. Proszę zobaczyć, został wykonany z drewna. Daszek został wykonany z masy bitumicznej z włóknami, także jest całkowicie odporny na czynniki atmosferyczne. Orzeszki umieszczone będą w słoiku. Gdy wyjmiemy skobelek, słoik można wyjąć, napełnić orzeszkami i ponownie włożyć. Ta konstrukcja zabezpiecza pokarm przeznaczony dla wiewiórek przed dużymi ptakami. Duże ptaki, takie jak sójki czy sroki, nie są w stanie wejść przez ten otwór, a następnie wykonać zakręt i dostać się do karmy. Oczywiście podajnik jest zabezpieczony kilkakrotnie drewnochronem, a tył ma odpowiednio wyprofilowany, tak żeby pasował do pnia drzewa. Jest to prezent dla mojej koleżanki, która ma u siebie w ogrodzie na stałe wiewiórki i wiewiórki te odbywają też u niej w ogrodzie na drzewie corocznie lęgi.